Sadhguru potrafi zaprezentować. Więc dzisiaj taki wycinek odnośnie właśnie przejścia do złotej ery i w ogóle to jest temat, który się wiąże w tej mitologii indyjskiej z powrotem awatara Kalki. Więc pod koniec czasów, pod koniec jednej ery, pod koniec tej ciemnej ery i tym momentem, który ma zapoczątkować, czy w znaczącym stopniu ugruntować tą nową energię, będzie powrót rzekomego Kalkiego. I co to w ogóle jest? Jak do tego podchodzić? O tym trochę mówi Sadhguru, w tym ujęciu takim bardziej naukowym, co też mi się bardzo podoba. Natomiast potem Wam pokażę inną postać, jest to Yogi Gurunath Siddhanath. Urodził się również w Indiach, pochodzi z królewskiej rodziny o takich długich tradycjach duchowych. Prowadzi od wielu lat tak zwaną Hamsa Jogę. Jest to organizacja duchowa z ośrodkami na całym świecie. Organizuje warsztaty odosobnienia, publikuje książki. Jego celem jest, jak deklaruje, jedność świadomości, przekraczanie podziałów religijnych i kulturowych przez głównie duchową praktykę i doświadczenie. No i ten pan tutaj, powiem Wam szczerze, że podaje wręcz datę. Ja do tych dat tak